Witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku długiego serialu pod tytułem Przygoda giełdowa. W tym odcinku chciałbym przedstawić bohaterów, czyli dwa rachunki giełdowe i powiedzieć po prostu, jak to będzie wyglądało. Nie wiem czemu, ale pierwszy raz jak nagrywam wideo stresuję się, może dlatego, że pierwszy raz nie widziałem, żeby ktokolwiek coś takiego zrobił, przynajmniej w Polsce. Ok, na wstępie powiem tak, ja jestem przeciętnym człowiekiem, jestem graczem giełdowym, ale nie uważam się za jakąś, nie wiem, nadzwyczajną osobę, wielkim guru rynku. Jestem przeciętnym Kowalskim, tak się uważam. Może z tą różnicą w porównaniu do Ciebie, jeśli oczywiście zaczynasz na rynku finansowym, że ja już jestem tu ponad 10 lat i sporo w dupę dostałem. I przypuszczam, że te przysłowiowe 10 tysięcy godzin spędziłem na rynku. Mówi się to, że to jest taka bariera, by się stać osobą, która jest już, można powiedzieć, nie, doświadczoną. Ok, więc to tytułem wstępu. Dodam jeszcze, że jeśli chodzi o mnie i o rynek finansowy, to mogę powiedzieć, że jestem totalnym świrem, jeśli chodzi o ten rynek. Rynek jest moją pasją, nawet jakbym, przypuszczam, że nawet jakbym palił wszystkie rachunki, to i tak będę tu wracał. Jestem uzależniony i uwielbiam tą rywalizację giełdową. Uwielbiam to robić. Tak zerkam tu na notatki, ponieważ, tak powiedziałem, wszystkie nagrania będą w jednym ciągu, nie będę po prostu przerywał, urywał, ucinał, bawił się w jakąś obróbkę wideo. Wszystko będzie tak jak jest, co się stanie, to będzie widoczne. Ok, i teraz tak, mamy dwa rachunki. Jeden to jest rachunek typowo forexowy, ten, który tu widzisz, to jest rachunek forexowy u polskiego brokera. Jeśli chodzi o mnie, polski broker, jest to pierwszy raz. Pierwszy raz w życiu mam rachunek u polskiego brokera. Wow. Nie utożsamiam się, ani nie przywiązuję się do rachunków. Być może w jakimś cyklu, w którymś etapie tego projektu będę po prostu zmieniał rachunek. Może się to zdarzyć, jak najbardziej. Rachunek jest narzędziem. Plusem i minusem. Plusem jest to, że... Nie, może minusem. Minusem jest to, że to jest MT5. Mam problem ze statystykami do MT5, ponieważ uważam, że najlepszymi statystykami jest MyFXBook i tam wszystko widać dokładnie, można przesortować, podzielić poszczególne instrumenty, po prostu statystyki są rewelacyjne. Jeśli chodzi o MT5, to jesteśmy ograniczeni, ponieważ jest tych platform mało, które zasysają statystyki na bieżąco. Ja Później na końcu tego wideo pokażę, gdzie się zdecydowałem na te statystyki. Myślę, że na tym etapie to wystarczy. I teraz tak, to jest rachunek forexowy. Ja go będę nazwał forexowy, gdyż tu będziemy handlować na rynku forexowym, czyli na walutach, indeksach, towarach typu złoto, ropa i w pewnym etapie przejdziemy też na rachunek, znaczy na może handlowanie akcjami, no kontraktami terminowymi na akcje, czyli po prostu z lewarem. To jest jeden rachunek. Drugi rachunek to będzie rachunek typowy GPW. Ale dobra, jeszcze zatrzymamy się, jak już jesteśmy przy tym rachunku forexowym. Długo się zastanawiałem, od jakiej kwoty powinienem zacząć. Na tym rachunku jest, że tak powiem, śmieszna kwota, niecałe 3000 zł. Dlaczego tyle? Nie mam więcej. Długo się zastanawiałem, od jakiej kwoty powinienem zacząć. Czy to ma być, nie wiem, 3000, 5, 10, a może 100 tysięcy, a może milion. Nie, miliona jeszcze nie mam, także od takiej kwoty bym nie zaczął. Wiem, że w Polsce już są osoby, które może nie pokazywały to w ten sposób, że powiedzmy online, jak ten rachunek się przedstawiał. Tylko widziałem rachunki, które na przykład z 100 tysięcy zrobili milion. Oczywiście takie osoby są w Polsce. I to już zostało zrobione. Ja bym chciał troszeczkę inaczej do tego projektu podejść. Uważam, że jeśli nie potrafi trader, gracz giełdowy zarobić, zrobić, utrzymać się na rynku z 1000 zł, to i nie będzie potrafił z 10 tysiącami i ze 100 tysiącami. Jest to rynek, który niszczy każdego, kto zaczyna na nim. Jeśli doświadczyłeś już handlu na rynku, być może miałeś szczęście początkującego gracza. Jest to typowo szczęście początkującego gracza, w którym na początku wygrywasz. Rynek ci daje, ale później ci wszystko zabiera. I taką przygodę trzeba przeżyć. Każdy musi to przeżyć. Ja będę w następnych nagraniach mówił o przede wszystkim psychologii, w której no psychologii akurat nie da się przeskoczyć, nie da się tego wyuczyć. Trzeba po prostu doświadczeniami przechodzić. Znaczy może da się to wyuczyć, ale to nie rozmowa na to wideo. Tak powiedziałem, zaczynam od kwoty, dokładnie tu jest początek od kwoty 2200. Dlaczego tylko taki? Ja bym chciał z tej kwoty zrobić duże pieniądze. Nie mówię, że to zrobię w miesiąc, w rok czy w 2 lata. Być może to będzie trwało o wiele dłużej. Być może ten rachunek wyzeruje. Chodzi o to, by Ci pokazać, jak tak naprawdę wygląda rynek finansowy. Bo rynek finansowy nie jest taki kolorowy, jak się wydaje.
Wiele osób myśli, że rynek finansowy jest taki, że wpłacą i zarobią. Słuchajcie, żeby zrobić 10 tysięcy milion na giełdzie, jest to statystycznie równoznaczne z trafieniem w totka. Więc lepiej weź sobie pieniądze i z 10 tysięcy daj po prostu na kupony w totolotka. Mówimy, jeśli jesteś początkującym graczem. Taka mniej więcej jest statystyka. 80-90% ludzi traci na rynku lewarowanym wszystkie swoje pieniądze. Także ja tu chcę pokazać, że to jest jak najbardziej kwota, od której każdy może zacząć, przypuszczam. Jeśli od tej kwoty nie będziesz umiał zarabiać, jeśli tą kwotę wyzerujesz, jakąkolwiek inną kwotę wpłacając też ją stracisz. Od razu mówię. Więc bazując się na statystykach w Polsce, średnio Polak wpłaca około między 2 a 3 tysiące złotych na rachunek, na swój pierwszy rachunek forexowy. Czyli ja też zaczynam od tej kwoty, bo nie jest sztuką zrobić z 10 tysięcy, ze 100 tysięcy milion, sztuką jest zrobić z 3000 złotych powiedzmy 100 tysięcy. Także ja będę do tego zmierzał, będę Ci pokazywał całą historię, wszystkie transakcje, na bieżąco będziesz się mógł uczyć na moich błędach, a jeśli będziesz się uczył na moich błędach, Twoja nauka będzie przebiegała 2 razy szybciej albo nawet 10 razy szybciej i doświadczysz mniej zawodu niż ja, bo przypuszczam, że i tak konto wyzerujesz nie jedno, ale być może patrząc na to, co ja robię, to da Ci to dużo, powiedzmy, doświadczenia. Bo jak to mówią, mądry człowiek uczy się na błędach innych. Ok, na tą chwilę jest około 3000 na tym rachunku. Przechodząc do statystyk. Umieściłem statystyki na MQL5. Chyba to są jedne z najlepszych statystyk, jeśli chodzi o MT MetaTradera 5. Generalnie jest to wszystko, co trzeba. Czyli jest jakiś tam pokazany zysk, jakaś tam pajęczynka, jaka jest skuteczność, equity, czyli ile mamy w tym momencie pieniędzy, profit, jaki jest zarobiony, ile jest zarobionych pieniędzy do tej pory. Pierwsza wpłata i druga wpłata. Tu miałem akurat dwie wpłaty. To ten rachunek miał być taki testowy, żeby sprawdzić polskiego brokera, jak to wygląda, ale postanowiłem go użyć do czegoś innego, do tego projektu. Mamy też tutaj wykres rachunku, jak on wyglądał, jakie są obsuwy kapitału. Mamy podział miesięczny, możemy sobie kliknąć. To akurat rachunek był założony końcem listopada, więc tutaj nie ma wiele tych transakcji. Obsuwa grudzień też jest obsuwa, widać jak to wygląda. No i miesiąc styczeń i na końcu jest profit do tej pory od samego początku otwarcia tego rachunku.
Tutaj mamy na dole wykres. Zielona linia to jest po prostu pokazane otwarte pozycje, a ta niebieska gruba linia to są zamknięte, już po prostu zamknięte. Tych statystyk nie będę omawiał na razie, bo mamy tutaj zaledwie 150 transakcji. Myślę, że te statystyki jeszcze nie są odpowiednio nabite, że tak powiem. Czyli myślę, że za miesiąc omówię bardziej te statystyki. A w następnym wideo omówię już typowo strategię, jaką ja strategię stosuję. Pokażę to na przykładzie, swoją strategię na przykładzie tych transakcji, które były. Dobra, to jest jedno, czyli to mamy omówiony rachunek forexowy. Drugim rachunkiem jest to rachunek, gdzie to jest? Giełdowy z jeszcze bardziej śmieszniejszą kwotą. W tym rachunku będziemy budować kapitał długoterminowy. Do tego rachunku co miesiąc będą dopłacane pieniądze. Będę starał się dopłacać nieregularnie te pieniądze, żeby... Znaczy generalnie powinno być tak, dopłacamy cały czas co miesiąc tą samą kwotę. Ale ja będę się starał robić to nieregularnie, gdyż no tak w życiu. W jednym miesiącu mamy więcej pieniędzy, w drugim miesiącu mamy mniej pieniędzy. I tu będę oczywiście miał inną strategię, całkowicie. Tu będzie strategia akumulacyjna. Nie będzie mnie interesował profit, jaki jest na tym rachunku miesięczny, roczny czy dwuletni. Tu mnie interesuje 5-10 lat. Będzie całkowicie inna strategia, by pokazać Ci, jak można akumulować pieniądze na rynku giełdowym. Tym się różni rynek giełdowy od forexowego, że tutaj będą transakcje, wszystkie transakcje przeprowadzam na wykresach godzinowych, one trwają powiedzmy, nie wiem, 1, 3, tydzień, a może miesiąc, uda się niekiedy takie transakcje zrobić. Czyli generalnie tutaj się szybko wszystko dzieje. Tutaj te profity całkowicie inne będą profity, jak i obsuwy kapitałów w stosunku do rynku akcyjnego. Tu będziemy się zajmować akumulacją, typowo akumulacją akcji. Ten rachunek będzie dla nas rachunkiem na przyszłość. Dlaczego tak to zrobiłem? Dlatego, że są osoby, które na przykład nie mają czasu na forex. Aczkolwiek myślę, że tą strategię, którą ja będę pokazywał, to ona nie wymaga jakoś nie wiadomo ile czasu. Wystarczy, nie wiem, godzina dziennie plus tam z 2 razy zerknięcie, może 3 razy zerknięcie na wykres, co się dzieje. Także nie jest to jakaś skomplikowana. Nie jestem day traderem, czyli nie otwieram jednego dnia, znaczy, sorry, wróć. Zdarzają się transakcje, tak jak tutaj, była otwarta za godzinę, była zamknięta. Zdarzają się. Chodzi o to, że Nie staram się tego samego dnia zarobić, czyli te transakcje po prostu są dłużej trzymane. O strategii myślę, że powiem następnym razem. Wracając do rynku giełdowego. Rynek giełdowy od śmiesznej kwoty będziemy budować kapitał. To ma być kapitał na przyszłość. Tu nas nie interesuje, ile będzie, tak powiedziałem, za rok, dwa. Te pieniądze mają być powiedzmy za 10 lat, 15. To ma być nasza emerytura. Chcę Wam pokazać, jaki jest kapitał, jakie są problemy przy budowaniu tego typu rachunku. I to są dwie drogi, jakie będę pokazywał cały czas. Początkowo wideo będzie raz w tygodniu, do momentu, kiedy wyczerpię wszystkie swoje zasoby wiedzy, czyli powiem o strategiach, powiem o zarządzaniu ryzykiem, powiem o psychologii. I jeszcze mam tam wiele innych tematów, które będę chciał omówić, czyli krótko mówiąc będzie to wyglądać tak, że zobaczycie rachunek, tak jak teraz, jeden, drugi, może dwa słowa o jakichś transakcjach, najgorsza, najlepsza, żeby to trwało maks 5 minut. Następnie przejdziemy do konkretnego tematu, jakim jest na przykład strategia czy zarządzanie ryzykiem. Do momentu wyczerpania, tak powiedziałem, swojej wiedzy. Zachęcam do zadawania pytań, też będę odpowiadał na pytania w takich odcinkach. A później zobaczymy, czy to będzie raz na tydzień, czy raz na miesiąc. Wszystko czas pokaże. Też będę się starał, by te odcinki były krótkie, krótko zwięźle na temat, bo szanuję Twój czas. Ma być pigułka wiedzy, a nie gadanie godzinami o rynku, chociaż mógłbym i tak mówić o rynku cały czas. Ok, to chyba tyle w tym wideo. W opisie umieszczę informacje o następnych nagraniach. Zalecam do subskrypcji. Umieszczę linka do statystyk, żeby sobie w każdej chwili mógł zobaczyć. Aczkolwiek tak powiedziałem, co tydzień pokażę saldo rachunku, jak to wygląda. Powiem, z czym były problemy, co fajnie wychodziło, żebyście mógł uczyć na tym. I jeszcze linka wstawię do grupy na Facebooku, w której też zachęcam do wejścia, do zadawania pytań. Ok, to chyba tyle, jeśli chodzi o to nagranie. Dzięki i pozdrawiam do następnego.